Słyszę stamtąd jakieś dźwięki. Słyszałem też wcześniej, zanim zacząłem nagrywać, trzaśnięcie drzwiami, więc być może nie jestem tu sam. Ta sala, ta największa, przewidziana była na aż 500 osób. Tu, w tym miejscu mamy nawet scenę. Jakieś drobne pokazy taneczne, a tam drzwi się otworzyły na zewnątrz. Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem Żądny Przygód i znajdujemy się wewnątrz olbrzymiej, opuszczonej restauracji. Udało mi się tutaj wejść. Ogrodzenie było dziurawe, a w zasadzie brakowało jego części. Do samego wnętrza znalazłem otwarte drzwi, ale widziałem też kamery na terenie. Tak więc zobaczymy, jak ta eksploracja się potoczy. Na ten moment widzę, że te pomieszczenia piwniczne, a w zasadzie parterowe, są raczej zrujnowane. Z tym, że miejsce to jest na tyle duże, że mam nadzieję, że gdzieś dalej od wejścia, na wyższych piętrach, znajdziemy więcej pozostałości. Miejsce to jest w pewien sposób legendarne. Odwiedzało je za czasów jego świetności, za czasów jego działania naprawdę wiele osób. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy do dalszej części filmu, to chciałem Was poinformować, że materiał ten powstał we współpracy z Betclic, który cały czas oferuje grę bez podatku. Dzięki czemu nasze wygrane nie są pomniejszane o 12% podatek. I już w tę sobotę, 7 grudnia, będzie okazja, żeby z tej oferty skorzystać, bo w Łodzi odbędzie się 23. gala Fame MMA, na której czeka nas kilka naprawdę ciekawych pojedynków oraz walka 2 na 1. Tu widzicie moje typowania na ten wieczór. Jak widzicie, obstawiłem głównie faworytów, chociaż w tej wspomnianej aż trzyosobowej walce postawiłem na Gracjana Szadzińskiego, dawnego zawodnika KSW. Dodatkowo w walce między AJ-em a Matczyńskim postawiłem na słabiej ocenianego AJ'a. Zobaczymy, czy te wszystkie akcje z jego poprzednich filmów na coś się tutaj przydadzą, czy też niestety wyjdzie z tego lipa.
Tego niestety nie wiem. Pamiętajcie, że to, co wam pokazuję, to jedynie moje przewidywania i nie musicie się nimi kierować. Przypominam jeszcze, że możecie skorzystać z mojego kodu PRZYGODA, o którym więcej informacji znajdziecie w linku w opisie tego filmu. A jeżeli zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki. Oczywiście obstawiać mogą tylko osoby pełnoletnie. Te schody na górę wyglądają, jak gdyby nie były otwarte dla klientów. Tak więc zakładam, że znajdujemy się w części technicznej. Być może gdzieś tu trafimy na kuchnię, jakiś składzik, ale tu na strychu tylko strych. Być może jakieś pomieszczenia biurowe, prysznice dla pracowników, dla ludzi, którzy tutaj zajmowali się tym obiektem. Widzę, że demolka niestety niezła, ale mam nadzieję, że mimo tego coś ciekawego znajdę. Uważam, żeby nie świecić po oknach, żeby nie zdradzać tego, że jestem tu w środku, bo musicie mi uwierzyć, tutaj dookoła naprawdę kręci się bardzo dużo ludzi, szczególnie, że jest niedziela, więc spacerowiczów masa. No i właśnie, nie chciałbym zostać przyuważony. A tu widzę już rozprute kafelki, ale świadczyć to może o tym, że wchodzimy do części kuchennej. Przynajmniej jednej z wielu, bo obiekt jest naprawdę gigantyczny. Tu na przykład piękne okienko. Bulaj w poprawnej terminologii morskiej. Tam kolejne. Stanowczo mamy tu jakieś zaplecze. Być może barek, sądząc po tym, jak to tu wygląda. I w tym miejscu wychodzimy już na pierwszą z sal jadalnych. Gaszę lampę, bo okien jest tu masa. Mam nadzieję, że kamera sobie jakoś radzi. Mamy lusterko na ziemi. Dzień dobry. I ten piękny wystrój. Mimo tego, jak bardzo to miejsce zostało zniszczone, to wciąż widać tutaj ślady jego dawnej świetności, chociażby w postaci tej barierki, ale też generalnie w postaci całego tego drewna, które tu wszędzie widoczne jest na ścianach i suficie. Tutaj. Wow. Mamy barek. Główny bar, bym nawet powiedział. Słyszę stamtąd jakieś dźwięki. Słyszałem też wcześniej, zanim zacząłem nagrywać, trzaśnięcie drzwiami, więc być może nie jestem tu sam. Tak jak mówiłem, wejście Dosyć proste, a przynajmniej niekłopotliwe. Zresztą jak widać po stanie dewastacji, sporo osób przychodzi tu w gorszych zamiarach niż te moje, niż tylko zwiedzanie. Zaplecze baru, wciąż widoczne regały. A tu jesteśmy za barem właśnie. Mamy kolejne lusterko. Widzę, że jest ich tu sporo. Nieźle. To chyba jednak laminat, tak. Płyta laminowana. Zastanawiałem się, czy ktoś zastosował tu prawdziwy kamień. Być może pierwotnie mogło tak być. Obiekt był bowiem przebudowywany wielokrotnie, rozbudowywany również, tak aby uczynić go większym. Zajrzę sobie tam na schodki. Przy czym, jak już o historii mowa, no to warto tu zaznaczyć, że pierwsza wersja tego budynku, pierwsza jego konstrukcja sięga swoją historią lat 60. Pierwszy projekt powstał jeszcze w latach 50., ale został odrzucony i restauracja ta powstała w latach 60. właśnie w pięknym stylu. Ta architektura z zewnątrz również robi wrażenie, mimo tych późniejszych przebudówek, które niestety oszpeciły to miejsce. Strasznie się tu rzucam z okien, więc rzucam w oczy z okien. Skakać z okna nie zamierzam. Więc się cofam, schodzę na dół. Zobaczymy, co znajdziemy tam dalej. Tutaj najpewniej główne wejście. Być może otwarte. Nie miałem okazji go przetestować. Zaplecze kuchenne. Dobra. Nie będę się rzucał w oczy niepotrzebnie, prawda? Chcemy zwiedzić tutaj jak najwięcej. Zastanawiam się, co jest na podłodze. Czy to panel, czy deska? Ale raczej panel. Wybrzuszony, zawilgocony już w tym momencie. Szkoda tej miejscówki. Szkoda, naprawdę. Nie tylko jak chodzi o jej dewastację, ale też o sam fakt tego, że po prostu już nie działa, bo mogła być naprawdę pięknym miejscem. Szczególnie, że znajdowały się tutaj zewnętrzne balkony, w tym momencie zabudowane. Istnieje szansa, że jesteśmy w jednym z nich w tym momencie. Tylko co? Ja nie widzę przejścia dalej. Jakichś schodów? Czegoś w tym stylu?
Tu coś ciekawego. Zewnętrzne schody, spójrzcie na to. Z tym, że te zewnętrzne schody raczej nas nigdzie nie zaprowadzą. Mamy mimo wszystko przynajmniej kolejną opcję wyjścia z obiektu, gdyby nadarzyła się potrzeba ewakuacji. Dobra. O, tu nas jeszcze nie było. Może coś znajdę. Chociaż patrząc tu dokładniej, to niestety chyba żadnego przejścia dalej, schodów czy czegoś w tym stylu nie znajdę. Resztki wanny, na podłodze rosną paprocie. Jak widzicie, stan tego miejsca jest dość słaby. Przy czym warto tu zaznaczyć, że wciąż są różne opcje na wykorzystanie tego obiektu, bowiem okej, chyba tylko wiatr. A kontynuując, pojawiły się 2 lata temu plany wyburzenia tej lokalizacji, tego obiektu i być może na szczęście wciąż nie doszły one do skutku. Wciąż coś słyszę. Masakra. Ale na zewnątrz wietrzna pogoda, to mam nadzieję, że najpewniej wiatr. Szukam przejścia dalej, ale ciągle go nie widzę. Niestety. Natomiast jeżeli już mówimy o wyburzeniu, no to właśnie, była jeszcze druga opcja. Wciąż jest tak naprawdę zachowania tego obiektu. Wyburzenia jedynie tych różnych elementów, które zostały tu dobudowane przez lata, ale zachowania pierwotnej bryły z lat 60. właśnie. Tu chyba jesteśmy w toaletach dla gości. Tak mi się wydaje. Niezłe lustra. Niestety wysprejowane. Dobra, muszę się tutaj rozejrzeć, bo nie będę tak chodził w kółko. Jak znajdę dalsze przejście, zacznę nagrywać z powrotem. Przy czym tu, pod tym balkonem, zauważyłem osobne pomieszczenie i wydaje mi się, że to właśnie ono kiedyś było tarasem. To zadaszenie jest nowe, zresztą tak wygląda właśnie. Obiekt cały czas był we władaniu jednego właściciela, natomiast na przestrzeni lat wiele instytucji czy osób wynajmowało go, tak aby prowadzić tutaj własny biznes.
Ostatni z tych biznesów zamknięty został, jeśli się nie mylę, w roku 2020. A tam drzwi się otworzyły na zewnątrz. Tu piękne kotary. Dobra, dalej szukam przejścia. Zacząłem się zastanawiać, czy być może strychem nie przejdziemy dalej. Choć wydaje mi się, że znajduje się on tylko nad częścią budynku. No i rzeczywiście nie widziałem tutaj żadnych dalszych korytarzy. Tak naprawdę najchętniej przeszedłbym chyba na dół, na najniższe piętro, bo tam może znajdować się kuchnia, inne ciekawe sprzęty. Tutaj widzę jakiś składzik, ale bez dalszego przejścia. Tak więc lipa. Schodzę do podziemi. A w ramach ciekawostki mogę wam jeszcze powiedzieć, że ta sala, w której byliśmy wcześniej, ta największa, przewidziana była na aż 500 osób, a więc całkiem spore towarzystwo dało się tutaj zgromadzić. I przez lata takie towarzystwa się tu gromadziły, bo miejsce, jak już mówiłem, było bardzo lubiane i uczęszczane. Lecę do piwnicy, a przynajmniej na parter, po prostu nieoświetlony. No i co my tu możemy wyczarować? Co my tu możemy znaleźć? To jest chyba pusta rura. Miejmy nadzieję, nie pod napięciem. Chociaż prądu bym się tutaj najzwyczajniej nie spodziewał. No i cyk. Chyba się udało. Jak widzicie, ta przestrzeń wykafelkowana w tym miejscu jest naprawdę duża. Tutaj na przykład opisana jako dział mięsny. A więc rzeczywiście trafiliśmy do kuchni, dokładnie tam, gdzie chciałem. I zobaczymy sobie szybko, co tu można znaleźć. Niestety widzę, że wszystkie maszyny, lodówki, różnego rodzaju wyposażenie zostało stąd wyniesione. Być może ukradzione, być może zabrane stąd legalnie. A tu chyba znowu jakiś dział, do którego dostęp mieli normalni klienci. Jak najbardziej. Mamy bar, zresztą pięknie wyłożony takimi drobnymi czerwonymi kafelkami. Tu luksfery w różnych kolorach. Niestety część z nich powybijana.
Ciekawe miejsce, bo ten bar na górze nad nami prezentował się dużo lepiej, dużo bardziej reprezentacyjnie. Być może w tamtym miejscu odbywały się większe imprezy, poważniejsze imprezy, a tu na dole ludzie spotykali się, żeby po prostu spożyć nieco więcej alkoholu niż pozwalałby im na to ten klimat piętro wyżej. Takie moje podejrzenie. Tu, w tym miejscu mamy nawet scenę. A więc jakiegoś rodzaju kapela mogła tutaj występować. Być może jakieś drobne pokazy taneczne. Szczerze mówiąc, nie wiem. Aż takiej wiedzy o tym miejscu niestety nie posiadam. A tutaj uważam, bo jak widzicie, na przestrzał jestem widoczny przez te wielkie okna. I w tym korytarzu będzie w sumie podobnie. Tam też okno na końcu. Piękne lustro. Znowu i kolejne. Chyba znowu toalety dla gości. Może jakieś szatnie. Niezłe zakamarki. Ale tak, zgaduję, że tu rzeczywiście można było udać się za potrzebą zwyczajnie. Ciekawa miejscówka, muszę przyznać. Dziwi mnie trochę, że nikogo tu nie ma, bo potencjał na to, żeby tu się kręcić, jest spory. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś konkretnego powodu, dla którego nikt tu się nie kręci. Na zewnątrz robi się coraz ciemniej, więc ja też coraz bardziej rzucam się w oczy. Nie będę więc przedłużał. Chcę spojrzeć jeszcze tylko tutaj, za ten załom muru. Swoją drogą, tutaj na podłodze już zwyczajne deski drewniane, nie panele. Niestety również mokre, wybrzuszone. Jeżeli miejsce to kiedyś uda się uratować i rzeczywiście nie zostanie wyburzone, a poddane remontowi, to remont ten będzie musiał być naprawdę konkretny. Być może sam główny stelaż budynku jeszcze ma się w dobrym stanie, ale wnętrze trzeba robić w zasadzie od zera. Mimo wszystko, biorąc pod uwagę historię tego obiektu, mam nadzieję, że tak właśnie się stanie. Tu kolejne wyjścia na zewnątrz. A więc obiekt rzeczywiście jest pootwierany. No i co? Wyglądać na zewnątrz nie będę, bo mimo tego, że wielu z Was pewnie tę miejscówkę rozpozna, to jednak nie chcę jej dodatkowo promować, dodatkowo pokazywać i zachęcać do jej odwiedzania. Nie przychodźcie tutaj. Już na pewno nie dewastujcie. Osobiście mam nadzieję, że Uda się to miejsce uratować. Nieźle. Ale to już chyba wszystko. Na zewnątrz znajdują się jeszcze jakieś osobne, pojedyncze zabudowania, niepołączone z tym głównym budynkiem, ale tam już nie będę się zapuszczał. Znów, żeby się nie rzucać w oczy. A więc wychodzi na to, że to by było na tyle. Piwnicy się tu nie spodziewam. Nie, piwnicy brak. No dobra. W takim razie, moi drodzy, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Miejscówka niestety dużo bardziej zdewastowana niż się tego spodziewałem. Być może wciąż do odratowania. Tak aby mogły się tu znów dziać nocne balety. <laughs> No i cóż, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, co tam chcecie, jak nie chcecie, to nie zostawiajcie. A ja mam po prostu nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.